Witam, tu WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania horoskopu Koziorożce na czerwiec. Co będzie wpływać, kto będzie wpływać na samopoczucie i zdrowie koziorożca w czerwcu? Miej pewność siebie, uwolnij się, poddaj się. Świeże powietrze. Bardzo dobrze będzie wpływać świeże powietrze na samopoczucie koziorożca w czerwcu. No i tutaj, słuchajcie, odetchnijcie, uwolnijcie się, ściągnijcie te ciężkie ubrania, po prostu oddechnąć taką pełną piersią. Nowe idzie do koziorożca, bo świeże powietrze oznacza nowe, coś nowego, coś odżywczego. Poddaj się temu, przestań się po prostu blokować, koziorożcu. No i miej pewność siebie, prawda? W razie czego broń się tą tarczą, zasłaniaj się i wymierzaj sprawiedliwość mieczem. No i teraz zdrowie dokładniej dla koziorożca na czerwiec. Niektóre koziorożce powinny wypoczywać na przykład, nie wiem, w ogródku, bo niektórzy się relaksują kopiąc na przykład, działając tam w grządkach, robiąc jakieś porządki, prawda? Są przepracowani, a zadowoleni, zrelaksowani. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale można się przez pracę też relaksować. No i też się przebywa na świeżym powietrzu dłużej. No i zdrowie to tak. Tutaj 4 karty mi wyskoczyły, no ale to bierzemy je, skoro tak wyskoczyło. O, nawet więcej, dobra. Więc tak, kwestie związane z przewlekłymi chorobami, też kręgosłup mi się kłania. Nogi, to tutaj uważać, żeby nie przemoczyć nóg, nie zaziębić, od nóg też, prawda, się można przeziębić. A tutaj kwestie związane z, jak ktoś jest meteopatą, to odczuwa po prostu w stawach reumatykę, jeśli pada deszcz i to się odbija na jego też samopoczuciu i zdrowiu. To tutaj no, smarować się jakimiś maściami rozgrzewającymi, jeśli chodzi o tego typu schorzenia. Generalnie też smarować balsamem nogi, w jaki sposób dbać o nogi w czerwcu. Tutaj będą też zmiany na linii jakichś chorób przewlekłych. Może coś się zaognić, jeśli chodzi o choroby przewlekłe u koziorożca w czerwcu. Sprawy dotyczące jakichś stanów zapalnych. Mogą być też stany zapalne w nogach, mogą być kłopoty z żylakami. Dalej mamy sprawy związane z chorobami, takimi dolegliwościami mężczyzn koziorożców.
Ktoś jak ma tatę koziorożca, prawda, to też uważać na jego zdrowie. Kwestie związane z wątrobą, trzustką, drogi żółciowe, no i plecy, barki, ramiona, kwestie związane z nadwagą. O, troszeczkę taka ociążałość, przejedzenie też wychodzi na czerwiec. Cięższe poruszanie się. Dobra, i teraz miłość. No i też takie zmartwienia troszeczkę koziorożców, które się będą odbijać na ich samopoczuciu związane z szefem. Z szefem, z kimś takim, z autorytetem, zamartwianie się o taką osobę, która jest taka niezbyt, no taka cwana jak lisek, prawda? Cwana, skryta i taka no niekoniecznie szczera wobec, to może być właśnie jakiś szef wobec koziorożca. Dobra. No i związki. Związki, relacje, miłość dla koziorożca na czerwiec. Potrzeba, czyli Naudis, Tiwaz i Wunio. No i tutaj koziorożce będą w czerwcu miały taką potrzebę, żeby podjąć decyzję, dokonać wyboru, jakichś takich rzeczy powodujących radość, uciechę, jeśli chodzi o związki. Czyli nie wiem, może zakup jakiś, będą wspólnie podejmować decyzję, żeby gdzieś wyjechać, dokonać jakichś takich zakupów, wybrać się wspólnie gdzieś w miejsce, gdzie można, prawda, odpocząć, napić się czegoś, poucztować, pobyć w gronie, prawda, znajomych. Będą takie decyzje podejmować, różnych wyborów będą koziorożce dokonywać, no i niektóre też są utęsknione, czekają, prawda, na przyjazd jakiegoś, prawda, współmałżonka, współpartnera, który ma taką pracę, że po prostu podróżuje i rzadko się widują, prawda, współmałżonkowie, współpartnerzy. Dalej, single koziorożce. No i tutaj fechu bardzo fajnie. Różne korzyści będą miały koziorożce, jeśli chodzi o związki, ale to single, prawda? Czyli może być no, kilku fajnych takich osób, które można wziąć pod uwagę. Można też w jakiś sposób robić różne interesy, no i zacznie się od interesów, a skończy się na innych, prawda, bliższych relacjach dla singli koziorożców. No i teraz mamy dalej sprawy finansowe. Sprawy finansowe. Sprawy finansowe, kwestie finansowe, generalnie finanse dla koziorożców na czerwiec. No i karta oczekiwania się wyrzuciła. Koziorożce czekają na kaskę. O, kolokwialnie mówiąc.
I spotkania jakieś różne, takie biznesowe spotkania, rozmowy o pracy. Tutaj troszeczkę się zamartwiają niektóre koziorożce, a fe nie martwić mi się tutaj, oczyszczamy. Dalej mamy, no, zamożny dobrodziej, czyli źle nie jest. Tutaj jakieś takie, nawet nadwyżka, to jest bank i wychodzi, załatwienie spraw bankowych, jakieś inwestycje dla koziorożca. To są umowy. Umowy korzystne. Pan tutaj załatwia interesy. No proszę, jak fajnie. No jakieś tutaj bonusy się trafiają ciekawe. Niespodzianki też od losu. No wyjazd. Wyjazd koziorożca. Więc to źle nie będzie, skoro stać będzie na taki wyjazd koziorożca, no to przecież to taki wyjazd jest dalej, to jest dalsza podróż. No i tutaj się, prawda, w jakiś taki kraj za oceanem mi, prawda, wyrzucił, czyli tutaj raczej powinny być usatysfakcjonowane finansowo w czerwcu koziorożce. No i co? I teraz, a niektóre będą się też przeprowadzać koziorożce w takie miejsce bardziej korzystne. Dobra, i co? Podsumowanie. Szczerość, wyobraźnia, no takie trochę rozchwianie i związek. No i tak, tutaj będzie możliwość, potrzeba jakiegoś wsparcia kogoś też finansowego przez koziorożce. No może to też być, prawda, dziadkowie będą, prawda, wnukom coś, jakieś takie pieniążki podarują, mogą coś kupić, mogą coś jakieś, prawda, założyć jakąś taką lokatę komuś z rodziny. Będzie generalnie to wsparcie, prawda? Tutaj troszeczkę są takie rozchwiane, jeśli chodzi o związki, relacje. Koziorożce w czerwcu będą, czyli w jaki sposób tutaj się realizować wspólnie hobby, trudno powiedzieć, wiele sobie będą wyobrażać, ale na co się w końcu zdecydują, no to jest bogactwo urodzaju. Tutaj karta podsumowująca, wieża. I dalej mamy strata, kultura.
No i pewne takie, koziorożce, które pracują w kulturze, generalnie odnotują straty, czyli tutaj trzeba będzie coś przemodelować. No i sentencja. Musisz odnaleźć siebie, koziorożcu. No i też doradzam, żeby wybrać się gdzieś do kina. Pozdrawiam.